Witam Was, moi drodzy, dzisiaj Wam pokażę nowy katalog z Avonu na czerwiec. W tym katalogu bardzo fajnych nowości się znajduje i będzie dużo ciekawych rzeczy. Zacznę od tego, że właśnie w tym katalogu w szóstce będzie nowy krem z Anef z witaminą D i C. On ma przyspieszać nam na przykład jak jest niedoskonałości, że mają być wygładzone pory, że mają być mm, wzmacnione nasze skórki i także nie będziemy odczuwać takich, ten krem ma coś takiego robić, że on ma się szybko wchłaniać i on nie będzie powodował, że będzie na naszej skórze ciągle widoczny. Będzie kosztował dwadzieścia dziewięćdziesiąt i będzie w tym katalogu tylko, bo już na lipiec nie będzie tylko właśnie kremu, nie wiem dlaczego, ale trochę dziwne, bo ja bym chciała, żeby jednak był, bo bym chciała ten krem wypróbować, a no jeśli w tym katalogu nie zamówię i jeśli ktoś też nie zamówi, no to w następnym już nie będzie. Oczywiście także standardowo będzie Anef witamina C z pomarańczem. Takie coś za czterdzieści złotych. Wydaje mi się, że to będzie ciekawy produkt. Chociaż to już nie jest nowość, bo on już był. I opisany jest w internecie, że ten produkt zdobył sześć gwiazdek za najlepszy produkt do skóry. Ja osobiście jeszcze go nie miałam i jeśli będzie naprawdę taki dobry, to będę go polecać Wam. Teraz y, pokażę Wam parę nowości. Avon za jak niektóre właśnie kosmetyczne perełki wypuścił błyszczyki holograficzne, które pokazują na naszych ustach jakby były szkło, albo efekt mokrych ust prosto z wody. Będą, y, będzie ich, tych kolorów będziemy mieli sześć kolorków. Bardzo, bardzo ładne, naprawdę. Jeśli chodzi o ten kolor pierwszy, on jest bardzo delikatny. Nie wygląda tak samo jak tu, ale on bardzo delikatny połysk daje. Za to te tutaj już są mocniejsze i one są bardzo ciekawsze. Do tego mamy także, y, będzie, będzie także paletka do oczy, oczów. Też właśnie za pięćdziesiąt złotych będzie. I ona będzie, niektóre właśnie, większość z tych cieni będzie połyskująca, co jest dla mnie, bo ja uwielbiam takie rzeczy. Ona będzie bardzo ciekawa, bo z tej serii już była jedna paletka, znaczy ta złota, a teraz wychodzi różowa. Ja słyszałam o niej bardzo dobre opinie, że są bardzo ciekawe cienie, mocne i dobrze napigmentowane, co jest najważniejsze.
W tym katalogu też dostaniemy cztery nowe lakiery. I one będą neonowe, jeden będzie neonowy, tu też widzę dwa i drugi neonowy i trzeci będą te dwa pastelowe. Ja osobiście zamówię te lakiery, bo ja uwielbiam malować paznokcie i robić coraz ciekawsze właśnie wzorki na paznokciach, więc na pewno zamówię tego, tego i tego. Te trzy po prostu. I wam w którymś właśnie filmiku pokażę te nowości lakierowe, czy rzeczywiście są takie piękne, jak to opis mówi. Ok, następnie będziemy mieli coś dla nóg. Właśnie chłodzący żel, chłodzący krem. Także yy, psi, yy, tonik właśnie psikatny, który powoduje, że jak mamy bardzo zmęczone nogi, albo jesteśmy na plaży, to po prostu psikamy sobie nogi i one się i nam robi się przyjemniej. Po prostu jesteśmy bardziej już, mm, chce nam się gdzieś iść, jeśli mamy właśnie taką sytuację, że jesteśmy zmęczeni i musimy jeszcze gdzieś dalej iść, no to to będzie coś takiego, że od razu potem czujemy ulgę i możemy iść dalej. Zapach tego jest bardzo delikatny, raczej on jest taki miętowy i podoba mi się to, bo może też właśnie zamówię. Także mamy worek właśnie, mamy też z papugą worek za piętnaście będzie on. I wydaje mi się, że jest elegancki, po prostu taki worek do butów. No i co jeszcze mogę Wam pokazać w tym katalogu? Też wejdą do katalogu nowe pomadki Power Stars, nowe kolory, cztery kolory. Bardziej takie, moim zdaniem, bardziej są takie jesienne niż takie na teraz, ale jeśli ktoś lubi takie kolory używać na co dzień, to bardzo proszę, bardzo są, powiem tak na ten temat, ja mam pomadkę Power Star i ona jest po prostu rewelacyjna, bo ona bardzo długo trzyma, nic się nie zbiera, także jest mocna i jak jemy, ona nam się po prostu od razu nie wyciera. Oczywiście są takie ułamki, że jest tutaj, tu i tu, przeważnie one się wycierają, ale to w minimalistycznych odstępach, nie że cała usta, tylko delikatnie. Nawet tego nie widzimy. I ona naprawdę tak na całych ustach jest bardzo długo, cały dzień praktycznie i całą noc. Oczywiście te pomadki też można dokładać, ale nie, nie przesadnie, bo zaraz się robi skarupka. Także będą dwa podkłady kolorystyczne. Power Stars, też mam ten podkład i on jest też wspaniały. Może mam go na sobie dzisiaj. I widzimy, że on wygładza, jest wygładzający, ale jego On jest bardzo, bardzo mocny. Po prostu nie chodzi mi tu o to, że jest mocne krycie, bo ma takie minimalistyczne krycie, tylko chodzi mi o to, że on bardzo długo z nami jest. Praktycznie gdybyśmy mieli odliczyć od zrobienia makijażu, on jest cały dzień i całą noc. Możemy o dziewiątej się malować, mamy pół dnia, cały dzień praktycznie i noc, i on nadal jest. Okej. No i co jeszcze? Na pewno w tym katalogu pojawi się nowa torebka, y, taka żółta, może być na plaży, idealna właśnie za, za siedemdziesiąt złotych. Taka torebka, a okulary mamy za dwadzieścia pięć, które praktycznie są też bardzo eleganckie i ładne. Bo co roku się pojawiają właśnie okulary. I ostatnia rzecz, którą polecam, to są perełki. Tutaj jest y, właśnie perełki złote i róż i róż. Ale jeśli chodzi o perełki, one są wspaniałe, bo wyglądają na y, cele przepięknie. I to by było właśnie na tyle, bo już tak z takich nowości i takich bardzo polecanych przeze mnie rzeczy to już nie ma. Jeśli właśnie Wam się podoba ten filmik i byście chcieli jeszcze więcej wiedzieć na ten temat o Avonie, to bardzo bym chciała, żebyście zasubskrybowali mój kanał i łapkę w górę dali. A jeśli chodzi o następny filmik, w następnym filmiku chciałam Wam pokazać nowości z Bell, bo wiem, że bardzo dużo osób uwielbia tą, te makijaże, te kosmetyki. Ja też uwielbiam Bell za to, że jest dokładna, że jest tanie są rzeczy, ale są wspaniałe. I tylko chciałabym powiedzieć, że mam dzisiaj właśnie już nowość pierwszą właśnie na ustach, to jest błyszczyk piękny, naprawdę następny właśnie filmiku Wam pokażę, albo na moim Instagramie już możecie zobaczyć zdjęcie właśnie tego błyszczyku, który się pojawi właśnie też w czerwcu, ten filmik nowości syrenkowych z Bell. No i to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Pa!